Siema! Jestem Spocony kasztan. Kruszwil walił mnie z roboty. A dzisiaj znalazłem sobie miłość mojego życia. Zapraszam. O, tam idzie jakaś fajna dziewczyna. Dawno dzie- nie miałem dziewczyny. Chodźmy do niej. Hej, mała! Mała to swoja pała. Ja jestem niska. Nie no, żartowałam. Czy chcesz być moim chłopakiem? Tak! Okej, to gdzie mnie teraz zabierzesz, kochanie? Może być na lody? Tak. Albo nie. Pójdźmy na pizzę. Okej. Chodźmy na moje pizzery, bo ja mam swoją. O, jak fajnie. Naprawdę? Chodźmy. O, naprawdę masz własną pizzerię. Mówiłem! Spocony kasztan zawsze ma coś swojego. Wchodzimy. Jesteśmy. Jaką byś chciała pizzę? Salami to moja ulubiona pizza. Zapamiętaj. Okej, twoja ulubiona pizza z, z salami.